<laughs> Uwielbiam ludzie, jak komentują. Ale dzisiaj dwie kwestie, no bo wiecie, ja uwielbiam w ogóle wasze komentarze. Kiedyś miałem problem z hejtem, bo nazywałem to hejtem. Dzisiaj ludzie wyrażają swoją opinię, rzeczywiście mogą uważać mnie za debila, nieodpowiedzialnego, kurde. Dzisiaj się zastanowić, co się stało z nami. Znaczy ja już może żyję pięćdziesiąt lat, nie wiem, ci ludzie ile mają lat, co komentują, kurde. Ja pierdolę, jak my się wszystkiego boimy, kurde, tak nas przestraszono. A pieniądze roznoszą zarazki, a to tamto, a woda, a srata. Ja pierniczę. Yy, przeczytam, kurde, moje ulubione. A potem choroba i potem roznoszenie. A pomoc w takim przypadku, jak coś stanie się, nie powinno ratować, bo to z własnej głupoty. <laughs> Pomijam fakt, że już chyba z dziesięć lat nie byłem u lekarza, więc się nie martw, że będę narażał cię na jakieś y, państwo, rząd. Y, Przecież opłaciłem składki, więc kurwa należy mi się ta y, ochrona. I teraz cyk, wirus, nawet mi cię nie żal. I bardzo dobrze, nie warto trzymać żal w sobie. Ech, czy komary nie przenoszą malarii? Chyba przenoszą, ale chyba nie w naszej, nie w naszym e, kraju. Tak mi się wydaje. I też lubię takie sarkastyczne legendy głoszą, że to był ten komar z Afryki i chłop leży w ziemi. Nie leżę jeszcze. <laughs> Dzięki, Pawciu, za fajny komentarz. No i mój ulubiony. Brawo, świadomość tego gościa mnie powala, że komar roznosi różne choroby. I powiedzmy, ten komar w ciągu dnia ugryzł co najmniej pięćset osób. Pracowity skubańczyk. W ogóle to komarzyca, macie rację, bo to jest komarzyce gryzą. Znaczy piją krew. Czy mógł zarazić taką ugryzioną osobę? A takie filmiki na sławę rozgłosu to tylko świadczy, jaki, jaki ludzie są debilami i osłami. I a, tak, lubię być osłem. Eee, lubię się po prostu, kurwa, nie bać. Eee, uważam, że życie, banie się wszystkiego, kurde. Eee, to kurde jest nie życie, no ale to jest moja wizja świata. Bzzz.